No nie, no ty jesteś zestresowany jak nikt.
No co?
A co, jakiś taki chodzisz, to w ogóle nie wiadomo. Akurat, no nie wiem, tak jak patrzę, no to czasami ty jakoś akurat luźniej zawsze do takich rzeczy podchodzisz, że ty jakiś taki jesteś, nie wiem, wyłączony i oczy dookoła.
No nie Nie, broń Boże.
To może tak na przykład tak delikatnie się podzielicie, no bo na przykład mi jest trochę ciekawo. Takie krótkie emocje, które teraz odczuwacie.
Niepokój.
Jeszcze?
Lekkie zdziwienie.
Ja czuję tak trochę ekscytację.
Ja też.
Co się może wydarzyć?
Bo nie wiem, co się może wydarzyć.
Seba?
Nie wiem, czy boję kawy i trening.
<laughs> I nie wiem, czy wystarczająco kalorii zjadł.
Potrzebuję terapię.
Kuba?
No ja też taki niepokój, taki stresik delikatny, co się może wydarzyć. Też taka ciekawość, gdzie oni są wszyscy.
Taka ekscytacja trochę, nie?
Ekscytacja właśnie, co się dzieje teraz, co robi moja Wero. Z twoją Sarą.
Za czym teraz tęsknisz najbardziej?
Za całą nią po prostu. Za tym, że jej nie ma obok i nie wiem tak naprawdę, co się z nią dzieje.
A nie masz czegoś takiego na przykład, że konkretnie jakbyś miał okres, że na przykład, że nie wiem, że teraz sobie wyobraź dosłownie, jak po prostu się przytulacie, albo po prostu się całujecie, albo nie wiem, albo kawę pijecie. Jakieś, jakby taką miałbyś sprecyzować taki moment, jeden moment.
No dobrze, to tęsknię za zapachem jej szyi i włosów.
Jakbyś miał wybrać.
I za tym, że moja buzia jest blisko jej ucha i ją całuję.
Wydaje mi się, że te sytuacje pokazują to, że mogę pomalutku zaczynać do Sary czuć trochę więcej.
My na pewno byśmy teraz gdzieś leżeli i się wykupiali i śmiali, więc pewnie za tym, jak Paweł się na mnie rzuca i sobie żartujemy. I się przytulamy.
Paula była najbardziej zdenerwowana z nas wszystkich. Było to po niej widać.
Seba?
No, dla nasze milczenie. <laughs> Po prostu tylko, że jest. Tylko, że jest. Nawet nic nie musi mówić. Wystarczy on tylko jak jest.
Kuba?
No też tym przytulaniem, leżeniem, śmianiem się z czegoś, całowaniem. Spacerowaniem sobie za rączkę wszędzie gdzieś tutaj.
Jakby coś się wydarzyło, ktoś by mi ją zabrał czy coś, albo nie wiem, mnie by ktoś zabrał, no to ja na pewno też bym się na nic więcej nie zgodził, też bym się spakował, pojechał do domu, bo ja już innej miłości nie znajdę. Nie chcę innej.
No ale faktycznie wyglądało to jak terapia.
No troszkę.
Sasza, a ty, Sasza, czujesz, że coś się może dla ciebie fajnego wydarzyć? Roxana, ty tak samo.
No powiem wam szczerze, że ja...
Masz wiadomość?
Same wiadomości dziś.
Ja mam wiadomość.